Cześć, z tej strony Beata, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, który, słuchajcie, powstał bardzo spontanicznie, dlatego że kilka dni temu dostałam pytanie, taką pytanie, prośbę o to, jak zacząć oszczędzać, żeby nie mieć wyrzutów sumienia, gdy wydajemy pieniądze na nasze przyjemności. Gdybym miała przygotować takie top trzy przekonań, dlaczego nie warto oszczędzać, to w tej pierwszej trójce na pewno znalazłoby się przekonanie, że szkoda życia na oszczędzanie. Mamy jedno życie, trzeba się nim cieszyć, a na oszczędzanie kiedyś przyjdzie czas. Ja z tym stwierdzeniem, że życie mamy tylko jedno i tym życiem musimy się cieszyć, absolutnie się zgadzam. Ja się podpisuję pod tym moimi obiema rękami, bo jest to absolutna prawda, mamy jedno życie i musimy zrobić wszystko, żeby to życie przeżyć absolutnie jak najlepiej i korzystać z niego e, po prostu pełną gębą. Oczywiście takie korzystanie z życia e, będzie trudniejsze u osób, które mają bardzo skomplikowaną sytuację, które mają bardzo trudną sytuację finansową i generalnie wszystkie środki są skierowane na przykład na spłatę długów czy na spłatę jakichś innych zobowiązań. Wtedy oczywiście trudno mówić tutaj o jakimś szaleństwie i korzystaniu z życia, dlatego że no, te zobowiązania finansowe cały czas będą ciągnęły w dół. Natomiast ja jestem zwolenniczką, żeby w każdym budżecie, niezależnie od tego, czy on jest duży, czy on jest mały, czy on jest bardzo napięty, czy on jest naprawdę luźny, znaleźć takie środki, które pozwolą nam tym budżetem się cieszyć, które pozwolą nam e, zobaczyć, że w naszym budżecie, oprócz tego, że są pieniądze na spłatę długów, że oprócz tego, że są pieniądze na spłatę różnych zobowiązań, rachunków i tak dalej, są też jakieś pieniądze, które my możemy przeznaczyć na siebie. Dzisiejszy film, słuchajcie, będzie na bazie moich prywatnych doświadczeń. Powiem Wam, jak u mnie to wyglądało, jak doszliśmy razem z moim mężem, bo generalnie tutaj o to się będzie najbardziej rozchodziło. Jak znaleźć w budżecie środki, w jaki sposób podejść do tego tematu, żeby, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Dlatego, że mm, u mnie bardzo długo był właśnie ten problem, że ja nie potrafiłam znaleźć w moim budżecie pieniędzy, które mogłabym sobie tak po prostu luźno rozdysponować. I mimo tego, że mój budżet nie był napięty i ja generalnie mogłam tam znaleźć sporo, sporo luźnych pieniędzy, to ja cały czas miałam takie przeświadczenie, bardzo długo, bardzo błędne przeświadczenie, od razu Wam podkreślam. Zresztą ja o tym też Wam mówiłam w jednym z filmów o moich błędach finansowych. Bardzo chętnie Was zachęcam, żebyście ten film zobaczyli, bo tam też trochę od innej strony podchodzę do tego tematu. Ale ja, wiecie co, bardzo długo miałam takie przekonanie, że jeżeli ja chcę oszczędzać, to ja nie mogę tych pieniędzy trwonić po prostu na głupoty.
Bo to przecież kompletnie nie idzie w parze. Przerabiałam taki etap, w którym wydawanie pieniędzy nie było kompletnie dla mnie przyjemne. Ja cały czas, wiecie, gdzieś tam z tyłu głowy miałam takie światełko, zapalała mi się taka czerwona kontrolka, że no jak, Beata, ty masz oszczędzać, ty masz oszczędzać, a nie te pieniądze trwonić. I ja, słuchajcie, byłam tak zawieszona między takimi dwoma, em, takimi dwoma, nie wiem, elementami, <laughs> nie wiem, jak to, słuchajcie, nawet nazwać, że z jednej strony ja chciałam oszczędzać, ale z drugiej strony ja cały czas miałam takie poczucie, że mi to życie ucieka, że to życie mi przecieka między palcami i ja tylko chodzę do pracy po to, żeby zarabiać pieniądze, płacić rachunki, kupić jedzenie i odkładać te pieniądze. I nie mieć z tego nic więcej. I tutaj, słuchajcie, niejako z pomocą, chociaż słuchajcie, no przyznać się do czegoś takiego na wizji, kurczę, z pomocą przyszedł mój mąż. Mój mąż ma drogie hobby, po prostu. Ma hobby, które tak na, na które tak naprawdę może wydać wszystkie pieniądze. Tam nie istnieje, słuchajcie, górna granica, bo zawsze znajdzie się coś, co jemu po prostu będzie do tego potrzebne i zawsze znajdzie się coś, co musiałby zamówić. I u nas, słuchajcie, wyglądało to tak, że za każdym jednym razem, jak mój mąż chciał coś zamówić, bo tutaj akurat chodzi, słuchajcie, o e, mój mąż ma po prostu takiego oldtimera, stare autko, do którego, słuchajcie, części trzeba zamawiać praktycznie non stop, bo wiecie, no to jest auto, które ma czterdzieści lat, więc tam się zawsze coś dzieje. E, no ale jest to ogromna miłość mojego męża, więc w ogóle, wiecie, nie będę absolutnie nawet o tym dyskutować. Problem polegał na tym, że za każdym jednym razem, gdy mój mąż chciał zamówić jakieś części e, lub cokolwiek zrobić po prostu w tym samochodzie, to u nas dochodziło po prostu do spięć. Tylko wiecie co, mówiąc spięcia, to ja tak <laughs> użyłam takiej bardzo delikatnej nazwy, bo słuchajcie, naprawdę to nie były spięcia, to były po prostu czasami takie afery, że teraz jak sobie o tym pomyślę, to słuchajcie, powinnam <laughs> chyba mojego męża przeprosić. Ale słuchajcie, za każdym jednym razem naprawdę wiązało się to z takim napięciem, wiązało się to ze stresem. Jak już mój mąż gdzieś tam się trochę przymilał, to zawsze było dobra, powiedz mi już, co chcesz, co chcesz, ile, ile potrzebujesz. I to było, słuchajcie, u nas taki, to był taki u nas punkt zapalny. My, ja już wtedy prowadziłam długo budżet domowy i wtedy do mnie dotarło, że musimy coś zrobić, żeby o te pieniądze na takie rzeczy jak hobby, jak takie, na takie rzeczy jak zachcianki po prostu się nie kłócić. Ja po prostu kombinowałam, szukałam jakiegoś rozwiązania, jak zwykle u mnie, metodą prób i błędów. To nie było tak, że ja sobie pstryknęłam palcami i po prostu wymyśliłam system, który mi funkcjonuje do dzisiaj, bo tak po prostu nie było. Ja zastanawiałam się, jak rozwiązać ten problem, bo mi mój mąż cały czas podkreślał, że on nie po to chodzi do pracy, on nie po to się rozwija, nie po to e, kombinuje cały czas, żeby gdzieś tam coś dorobić, gdzieś tam sobie coś znaleźć e, ekstra, żeby wszystko e, wrzucać na oszczędności. I słuchajcie, no nie trudno mm, przyznać rację mojemu mężowi, bo słuchajcie, e, taka była prawda. I za każdym jednym razem, gdy on chciał jakieś pieniądze, to ja z kolei, słuchajcie, czułam się Mm, Jak osoba pokrzywdzona, bo yy, zazwyczaj wyglądało to tak, no tak, ty sobie weźmiesz na to, na tamto, a ja co, a ja co, a ja gorsza? Taki stan rzeczy, słuchajcie, trwał u nas trochę czasu, yy, aż w końcu wpadłam na pomysł i to było, słuchajcie, no trzy lata temu, tak myślę, właśnie tak ostatnio przeglądałam moje budżety i wydaje mi się, że to gdzieś było około trzech lat temu. Yy, I chciałam stworzyć coś na zasadzie takiego kieszonkowego, czyli takich pieniędzy, które będą w naszym budżecie, które będziemy mogli przeznaczyć sobie na nasze zachcianki, na nasze hobby, na naszą rozrywkę, generalnie na nasze potrzeby po to, żeby się nie tłumaczyć partnerowi, partnerce, po co, na co chcemy wydać te pieniądze. I wtedy powstał właśnie pomysł takiego pierwszego kieszonkowego, z tym, że to wyglądało trochę inaczej niż wygląda to u nas teraz. Ja kiedyś stwierdziłam, ustalałam to generalnie, wiecie, wszystko zawsze z moim mężem. Raz były to przyjemniejsze negocjacje, raz trochę mniej, wiecie, życie. Ale generalnie doszliśmy do takiego pierwszego porozumienia, że co miesiąc będziemy sobie wypłacali na swoje subkonta. Ja w moim banku stworzyłam sobie po prostu takie subkonta oszczędnościowe, nazwane naszymi imionami i tam po prostu co miesiąc przelewałam pieniądze. Tylko że na początku robiłam to w taki sposób, że te pieniądze przelewałam na koniec miesiąca. Na zasadzie takiej, że co nam zostało, to dzielimy na pół i porówno przelewamy te pieniądze na nasze konto. Czyli była to też dla nas taka, wiecie, dodatkowa mobilizacja, żeby na koniec miesiąca zostało nam jak najwięcej pieniędzy. No ale zdarzały się takie miesiące, kiedy powiedzmy, no coś tam ekstra wypadło, ja nie chciałam tego płacić z funduszu awaryjnego, bo stwierdziłam, że gdzieś tam może trochę to podciągnę pod ten bieżący budżet. I zdarzały się takie miesiące, że nam tak naprawdę pod koniec miesiąca już nie zostało za wiele. Ale po pewnym czasie okazało się, że to rozwiązanie też nie do końca mm, spełnia nasze oczekiwania, dlatego że dla mnie było to ok, ale mój mąż miał ten problem, że nie był w stanie przewidzieć, jakie, jakie środki, jaka kwota zasili jego konta, a on chciał na przykład zaplanować sobie zakup jakiejś części. I ciężko nam było cokolwiek przewidzieć, szczególnie tak jak mówię, mojemu mężowi. I tak powoli, powoli kiełkował tak naprawdę w nas pomysł, żeby faktycznie stworzyć sobie takie stałe kieszonkowe. Ja wtedy też trafiłam na książkę, słuchajcie, mm, Biedny czy bogaty po prostu różni mentalnie. I tam była właśnie opisana taka metoda, w której bodajże dziesięć procent dochodów jest przeznaczone na takie cele rozrywkowe, po prostu na zachcianki, bo oczywiście dla jednego będzie to rozrywka, dla drugiej osoby będzie to hobby, dla trzeciej osoby będą to na przykład zakupy. Tu oczywiście, wiecie, jest absolutnie pełna, pełna dowolność.
E, I wtedy pomyślałam, że może by faktycznie policzyć nasz budżet, zobaczyć e, średnio, jaka kwota nam na koniec miesiąca zostawała i tą kwotę po prostu ustalić jako stałą kwotę, którą na początku miesiąca razem z rachunkami, razem z oszczędnościami będziemy sobie przelewać na nasze prywatne subkonta. I tak właśnie ponad dwa lata temu e, powstał właśnie taki system, który do dzisiaj fantastycznie nam funkcjonuje. I powiem Wam, że na początku mój mąż był, no, delikatnie mówiąc, sceptyczny do tego pomysłu. Nie do końca mu to pasowało, ale słuchajcie, no dał mi trochę wolną rękę, wiedząc, że ja tymi naszymi domowymi finansami naprawdę dobrze zarządzam, potrafię te środki bardzo dobrze rozdzielać, to niejako dał mi, słuchajcie, taką trochę wolną rękę. No dostałam od niego taki, wiecie, no taki bilecik, okej, dobra, działaj, zobaczymy, co z tego wyjdzie. I słuchajcie, powiem Wam szczerze, że no jakiś czas temu już mój mąż sam mi powiedział, że ta decyzja o przyznaniu sobie takiego kieszonkowego to była jedna z najlepszych decyzji, które ja generalnie wprowadziłam, jeżeli chodzi o nasze domowe finanse. Ta kwota, na którą my jesteśmy sobie w stanie pozwolić, ona oczywiście będzie absolutnie różna, bo dla jednych będzie to kilka procent, dla jednych będzie to jeden, dwa, trzy procent, dla kogoś innego może być to piętnaście, dwadzieścia procent, to jest, wiecie, to jest absolutnie uzależnione od tego, jakie środki są w naszym budżecie, ile możemy sobie po prostu przeznaczyć też na to. Wiadomo, że często jest tak, że im wyższe te dochody będą, tym te dziesięć procent, załóżmy, że posłużymy się właśnie tą metodą e, tych sześciu słoików, nie wiem, czy o niej słyszeliście, e, kiedy na przykład właśnie to dziesięć procent naszego wynagrodzenia idzie na nasze e, kieszonkowe, idzie na nasze przyjemności. I oczywiście no dziesięć procent będzie e, wyglądało inaczej, jak rodzina ma dochód pięć tysięcy, a inaczej będzie wyglądało, jak rodzina ma dochód pięćdziesiąt tysięcy oczywiście, więc to jest oczywiście uzależnione od tego, na ile my sami jesteśmy sobie w stanie po prostu z tego budżetu um, wyciągnąć coś dla siebie. U nas jest to czterysta euro, które dzielimy na pół, czyli dwieście euro dostaję ja, dwieście euro co miesiąc dostaje mój mąż i te pieniądze, tak samo jak rachunki, w pierwszej kolejności przelewam po prostu na nasze y, subkonta. Ale y, ustaliliśmy też z moim mężem, że jeżeli dojdzie do sytuacji takiej awaryjnej, do sytuacji, w której nasz budżet po prostu z różnych powodów zrobi się bardzo ciasny, bardzo napięty, to kieszonkowe jest pierwszą rzeczą, z której albo rezygnujemy całkowicie, lub też na przykład odpowiednio do sytuacji to kieszonkowe też będziemy sobie obcinać. Dlatego, że jeżeli przechodzimy na taki tryb awaryjny, jeżeli faktycznie coś się dzieje w naszym budżecie i potrzebujemy więcej środków na jakieś bieżące potrzeby, no to te nasze zachcianki, chcąc nie chcąc, powinny zejść na dalszy plan. W podobny sposób podeszliśmy też do różnych premii, bo słuchajcie, jak spojrzymy na nasz cały rok, To jestem przekonana, że u większości osób wpadają jakieś różne dodatki, czy to jakiś zwrot podatku, czy to na przykład jakaś sprzedaż, wyprzedajemy jakieś rzeczy z domu, premie w pracy, premie końcoworoczne, jakieś ekstra dodatki wakacyjne i tak dalej. Generalnie jakby się zastanowić, to tych dodatków trochę jest. No i wtedy też zawsze pojawiało się pytanie, no dobra, ale to jest premia, to jest coś, co nam ekstra zasiliło to konto, a już jakiś zwrot podatku to już w ogóle wow, bo to przecież no to, to rząd nam płaci, to to można wydać, słuchajcie, lekką ręką. I właśnie, żeby to się tak tą lekką ręką nie wydawało, a te pieniądze, słuchajcie, to jest, jest taka prosta zasada, że to, co nam łatwo przyszło, łatwo poszło, po prostu, bo te pieniądze wpływają nam na konto i my nie mamy takiego poczucia, że my na nie musieliśmy zapracować, to ktoś nam je dał, więc jak ktoś nam je dał, no to możemy je łatwo wydać. I żeby właśnie takiej sytuacji też nie było, no i żeby też nie czuć się pokrzywdzonym, że dostajemy premię na przykład za cały rok albo jakąś premię uznaniową w pracy i cała po prostu musi iść na konto oszczędnościowe, więc ustaliliśmy również z moim mężem, że premie, takie ekstra wpływy, które, w które mamy po prostu na nasze konto, kwota siedemdziesiąt procent idzie na nasze oszczędności, natomiast trzydzieści procent idzie na nasze kieszonkowe, czyli po piętnaście procent przelewamy sobie, w zależności od tego, jaka to jest kwota, przelewamy sobie po prostu na nasze subkonta. I właśnie to kieszonkowe, słuchajcie, bardzo, bardzo, bardzo zmieniło nasze podejście do e, prowadzenia budżetu domowego. Dlatego, że ja w tym momencie mam taki balans. Ja naprawdę nie czuję, że mi czegoś brakuje, że ja muszę sobie odmawiać wielu rzeczy po to, żeby oszczędzać, po to, żeby kitrać te pieniądze w skarpetę, e, bo wiecie, człowiek jak się na coś sfokusuje, to jest tylko oszczędzanie i nic więcej się nie liczy. Ja przez bardzo długi czas tak właśnie funkcjonowałam i to był bardzo zły czas. To był czas, kiedy ja oszczędzałam po prostu na wszystkim, na sobie, bo ja muszę oszczędzać. Po co i na co nie wiadomo, muszę oszczędzać, koniec i kropka. I właśnie wtedy ja miałam bardzo często takie, e, takie momenty, kiedy stwierdzałam, że w ogóle rzucić to wszystko po prostu w cholerę, bo to jest na nic niepotrzebne, a jak jutro umrę, to, to, to będę żałowała, że nie zrobiłam tego, tamtego i owego. I to jest właśnie taki częsty powód, dla którego ludzie rzucają całe to budżetowanie, bo zamiast cieszyć się życiem, mają takie poczucie, że cały czas są gdzieś tam uciskani, yy, że trzeba oszczędzać, nie wolno za dużo wydawać, nie wolno być rozrzutnym, no bo przecież trzeba zbierać na to emeryturę, trzeba zbierać na to czarną godzinę, a życie przecieka nam między palcami. I bardzo często jest właśnie tak, ja to bardzo często słyszę od Was, że takie właśnie nadmierne zaciskanie tego pasa, to nadmierne odmawianie sobie powoduje, że my nie widzimy w prowadzeniu budżetu domowego kompletnie żadnych korzyści, żadnych przyjemności. No i to generalnie nie ma prawa się udać, bo jeżeli coś nie jest dla nas przyjemne, no to po co mamy to robić?
Tutaj się nie muszę tłumaczyć przed moim mężem, że kupiłam sobie kolejną torebkę. Moje pieniądze, moja sprawa. Co ja z nimi robię, mnie też nie interesuje, na co wydaje pieniądze mój mąż. I to jest naprawdę fantastyczne rozwiązanie, bo e, ja często słyszę, że na przykład kobiety muszą się tłumaczyć przed swoim partnerem, że coś kupiły, chowają to do szafy, mówią, że to już jest stara rzecz, gdzieś tam wykopana z dna szafy, a tak naprawdę y, wstydzą się, boją się powiedzieć swojemu partnerowi, że one sobie to kupiły, a kupiły, bo tak naprawdę też mają prawo do tego, żeby, żeby te pieniądze wydawać. Właśnie dzięki temu, że mamy to kieszonkowe, udaje nam się zachować taki balans i taki zdrowy rozsądek, bo naprawdę bardzo często, ja, ja słyszę to wręcz, słuchajcie, nagminnie, że albo zacznę zarabiać, jak zacznę więcej, zacznę oszczędzać, jak zacznę więcej zarabiać, albo właśnie, że to całe oszczędzanie to jest po prostu do niczego potrzebne, bo trzeba się cieszyć życiem, trzeba się cieszyć dniem bieżącym. I właśnie ta, znalezienie takiego balansu, takiej równowagi, to naprawdę doskonale pozwala nam e, oszczędzać, ale cieszyć się życiem. I bardzo Wam polecam, słuchajcie, żeby zastanowić się, czy macie takie środki w swoim budżecie, które mogłybyście przeznaczyć Wy dla siebie, Wasz partner tylko dla siebie na przykład. Żebyś nie musiała się tłumaczyć partnerowi, że chcesz pójść z koleżanką na kawę, tylko po prostu idziesz na tą kawę, bo masz na to środki. I wiecie, czasami zdarzają się sytuacje oczywiście, że te budżety są bardzo napięte i w tych budżetach nie ma, e, słuchajcie, nie wiem, pięćset złotych, żeby sobie po prostu co miesiąc przelewać na swoje konto. Ale jeżeli udałoby Ci się znaleźć na przykład pięćdziesiąt złotych, dwadzieścia złotych, po to, żebyś mogła pójść na przykład na kawę sama ze sobą. Na taką kawę sama ze sobą wyjść z domu, pójść do jakiejś ładnej kawiarni, na przykład na Starym Mieście, zamówić sobie kawę i się po prostu podelektować tym smakiem, podelektować się tym momentem. Takie, takie chwile, słuchajcie, takie rzeczy, one naprawdę bardzo motywująco wpływają na, na, nasze, na, na powodzenie tego całego budżetu domowego, dlatego że my widzimy, że w całym tym systemie jest też jakieś takie miejsce dla nas, więc naprawdę bardzo, bardzo polecam Wam, żeby się zastanowić i znaleźć takie środki, niezależnie od tego, jaka to będzie kwota, bo nawet jeżeli dzisiaj jest to dwadzieścia złotych, to za chwilę już może być pięćdziesiąt. W sumie też już nawet powinna pomyśleć o tym, bo jest przecież inflacja, <laughs> powinna może podnieść te nasze, te nasze pieniądze. Zobaczę, czy coś tam znajdę w tym naszym jeszcze budżecie. Póki co mąż nic nie, nie mówi, więc może na razie powinnam siedzieć cicho. Ale naprawdę polecam Wam, żeby, żeby szukać e, takich rozwiązań, które pozwolą nam e, nie mieć takiego poczucia, że my cały czas musimy e, zaciskać pasa, bo jeżeli będziemy widzieli ten nasz budżet w takich pozytywnych barwach, takich, takich, w takim, takim, z takim pozytywnym nastawieniem, to szansa na to, że nam się uda ten budżet wprowadzić, wyrobić sobie takie pewne sprzyjające nam nawyki, jest dużo, dużo większa niż jak będziesz myślała, dobra, nie pójdę na tą kawę, bo przecież wydam tą dychę, a powinnam to oszczędzać. No, to już, to już nawet brzmi, słuchajcie, strasznie, więc jak tu w ogóle mówić o jakimkolwiek powodzeniu. Zostawiam Was z tym tematem do przemyślenia, do przegadania też, słuchajcie, ze swoim partnerem, być może ze swoimi dziećmi i słuchajcie, widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!